Szli krzycząc: Polska, Polska. Wtem jednego razu, chcąc krzyczeć, zapomnieli na ustach wyrazu. Pewni jednak, że Pan Bóg do synów się przyzna, szli dalej krzycząc: Boże, Ojczyzna, Ojczyzna. Wtem Bóg z Mojżeszowego pokazał się krzaka, spojrzał na te krzyczące i zapytał: Jaka? A drugi szedł i błagał, w niebo wznosząc dłonie: Panie, daj, niech się czuje w ludzi milionie, jedno z nimi ukochać, jedno uczuć zdolny. Sam, choć mały, lecz z prawdy, zaprzeczyć im wolny. Wtem Bóg z Mojżeszowego pokazał się nad krzakiem i rzekł: Chcesz ty, jak widzę, być dawnym Polakiem.